Witam, witam, wróciliśmy. 2,5 tygodnia nie robiłem podmianki wody, niestety nie dało się. Wczoraj zeskrobałem tylko szybę przednią. Nie było nas troszeczkę, rybki porosły. Woda nie jest taka zła. Zaraz zrobię podmiankę troszeczkę. Zobaczymy, jak tam filtr. Przeczyszczę filtr. Powiedzcie mi, dlaczego mój korzeń tak ściemniał u góry. Nie mam pojęcia. Dajcie znać, dlaczego on po prostu te kawałki wychodzą na powierzchnię wody, ale dlaczego tak czarnieje? Nie mogę do tego dojść. Wyciągnę go, może go umyję. Nie wiem, zerwę ten krasnorosty z niego tutaj i zerwę je stamtąd, zerwę, no spróbuję umyć, zobaczymy, czy się uda. No i podmianka filtra, wrzucę nową gąbkę może dzisiaj wieczorem. Nie ma źle, woda wygląda całkiem ok, oprócz tej przedniej szyby. Troszkę zazieloniona była ta jak tylnia, ale jest ok, nie ma tragedii. Myślałem, że będzie gorzej. Co jeszcze? No rybki fajnie wyglądają, dobrze, zdrowo. Przetrwały. Nic się z nimi wielkiego nie wydarzyło, roślinki są. Mówię, tylko z krasnalami jeszcze się męczę, ale zauważyłem, że jak już włożyłem węgiel do filtra, no to już się tak nie rozwijają. Jeszcze troszeczkę coś tam, może te 2 tygodnie mnie nie było, to nie było podmianki, troszkę podrosły, ale już jest dużo lepiej niż było, także będę kontynuował podmianki, wymyję te roślinki i zobaczymy, co dalej będzie się działo. Na pewno dokupię krewetek, bo nie wiem, czy mi się rozmnożą. I powiedzcie mi, czy rzeczywiście i lać, żeby znikły całkowicie coś, czy po prostu one same po jakimś czasie, jak będę podmianki robił, znikną. No i będę nowy projekt zakładał, ale to opowiem Wam w przyszłości, co się wydarzy. Na razie dopiję kawkę, kawka wlatuje. I co? No i zabieram się za podmiankę i zaraz idę do ogrodu kosić trawę, bo strasznie wybujała ogórki, wszystko muszę poprzecinać, bo po tygodniu to już jest dżungla w ogrodzie.